trzydziestego pierwszego maja po raz trzeci już odbył się Rektorski Dzień Dziecka, współorganizowany przez Uniwersytet Jagielloński oraz Uniwersytet Dzieci. Uczestnicy mogli spotkać się z rektorem, profesorem Wojciechem Nowakiem, który powitał ich w swoim gabinecie w Collegium Novum. Ubrany w tradycyjną togę, opowiadał o urokach piastowania swojego stanowiska. Podczas spotkania dzieci mogły zasiąść w sali senackiej oraz auli głównej Collegium Novum. Podzieleni na grupy uczestnicy wzięli następnie udział w prezentacjach przygotowanych przez Muzeum Uniwersytetu Jagiellońskiego oraz Collegium Medicum.
Te postacie zapamiętać.
W salach ekspozycyjnych Collegium Maius można było poznać tajniki pracy muzealnego zegarmistrza i działania mechanizmów zegarowych oraz zapoznać się z historią i sztuką tworzenia witraży.
Widzieliście kiedyś witraże?
Tak.
Gdzie na przykład widzieliście witraże? W kościele. Ona powstała bardzo dużo umiejętności, dużo tutaj grzyba. Widzicie te malutkie witraże? Tutaj gdybyśmy badali pojedyncze przedstawiono, jak przekazać, ale prowadzono witraże, bo to też była
W ogrodzie profesorskim z kolei studenci Wydziału Lekarskiego uczyli najmłodszych, jak wezwać pomoc. Dzieci mogły zobaczyć także, jak wyposażona jest karetka pogotowia, a nawet posłuchać swojego serduszka.
Po lewej stronie gdzie? Nie, to może gdzie indziej, to może niżej.